25 czerwca rozpoczyna się jeden z najstarszych festiwali muzyki dawnej. Mowa o festiwalu Omnia Beneficia, odbywającym się w Starym Sączu, niegdyś pod nazwą Starosądecki Festiwal Muzyki Dawnej. 5 dni festiwalowych i 6 koncertów w wykonaniu zespołów z Polski i z zagranicy.
Z zagranicy przyjeżdża ensemble Peregrina ze Szwajcarii, z Bazylei, natomiast z Holandii Capella Pratensis. Oprócz tego zespoły polskie, również z zagranicznymi solistami w składzie. Muzyka bardzo zróżnicowana od średniowiecza, bo tego typu muzykę wykonuje właśnie szwajcarski ensemble Peregrina, po muzykę romantyczną w wykonaniu Quartetto Nero, kwartet smyczkowy. Także bardzo szeroki zakres muzyki dawnej. Wszystko to pod hasłem programowym w tym roku Panopticum, które w kontekście naszego festiwalu oznacza zbiór osobliwości muzycznych.
Koncerty tradycyjnie będą się odbywać w kościele parafialnym Świętej Elżbiety w Starym Sączu oraz w Starosądeckiej Galerii IMO. Warto na nie pójść, bo to nie tylko propozycja dla melomanów.
Powiem tak, na pewno łatwiej taka muzyka jest przyswajalna dla osób, które mają już pewnego rodzaju obycie, wprowadzenie, ale jestem przekonany, ponieważ sam jestem przykładem, <laughs> że po wielu latach jakby rozbratu z muzyką klasyczną, nie tyle z obowiązku, co z prawdziwej przyjemności od kilkunastu lat uczestniczę w koncertach i wiem, że przy odrobinie takiego otwarcia się, no jest to fascynująca podróż w czasie,
Wstęp na wszystkie koncerty jest bezpłatny, choć festiwalową tradycją jest to, że biletem wstępu jest folder programowy.
który można sobie nabyć w cenie 15 zł. On, można powiedzieć, jest na cały festiwal, czyli na wszystkie 6 koncertów. No to jest, można powiedzieć, jedyny wymóg, ale z drugiej strony bardzo przydatna rzecz, ponieważ folder ten między innymi zbiera wszystkie partytury, można śledzić po prostu słowa, te partie śpiewane i rozumieć, o czym opowiada dana muzyka.
A festiwal zakończy się w niedzielę 29 czerwca.